Te kurwisko nie lata tak na trzeźwo, co ty?
Ale kurwa psychiatryk zamiast na chuj.
Ty, Tazi, słyszysz?
No, człowieku, słucham cię.
Tazi. Denis do mnie dzisiaj mówi tak, ja do niego dzwonię, nie wiem, o dwudziestej drugiej i mówię tak, ty będziesz dzisiaj, człowieku, mówię, czy latasz dzisiaj? A on mówi tak, no stary, no chwilę polatam, ale ja muszę i tak spać przynajmniej sześć godzin, bo ja jutro na ósmą do roboty mam. Ja mówię, aha.
No to też ostatnio pisał, że ten, no ja idę spać, patrzę, on na live kurwa siedzi.
Kurwo, ja mam, mam roboty, tylko na termin, kurwo jechać, tej roboty to mam wielki chuj. Termin mam cztery.
No wiem, że masz wielki chuj stary, no i tak sobie możesz przyjechać później teoretycznie, no.
No kurwa, na, na ten termin muszę wyjechać.
Czego się boi? No właśnie nie wiemy, ki- czego ona się boi. Chyba sama siebie. Jak w lusterko spojrzy.
Ona się boi, ona się boi, że jej zęby wyrosną.
Kurwa, że jej mleczaki odrosną.
No, mleczaki idą, kurwa.
Mleczaki.
Bez kitu, ja bym tej kurwie zrobił paczkę i tam by mi najebał pastę do zęby, pastę do zębów i szczoteczek.
A ja bym jej tam Snickersa spakował, żeby se pogryzła.
Od psa. Gryzak kurwa dla niemowląt by mi wysłał, kurwa.
Oczywiście, oczywiście tutaj są dwie wiadomości.
Ja bym jej, <laughs> ja bym jej kurwie suszoną wo- wołowinę wysłał i paczkę kurwa czekolady z
A, i paczkę
Jest, słuchajcie,
orzechami.
pistacji, paczkę pistacji, kurwa.
tu jest oczywiście schowane są dwie wiadomości, jest to jej numer telefonu oraz adres zamieszkania, bo danych osobowych po prostu nie udostępniam, nie?
No nie udostępniamy.
Jakby wszystko wszystkim, ale nie będę się zachowywał jak świnia, tak jak
No i dobrze, no i dobrze.
Jak, jak
ona to zbiera.
Dobra, dawaj mi te dane, to zaraz jej kurwa wejdę napiszę.
Spokojnie, my se te kurwisko i tak odszukamy.
No, po trochu.
Nie ma problemu. Się do łysego zadzwoni, się łysego uprzedzi.
I tu w tym momencie ona, ona mnie zablokowała, ona mnie tutaj zablokowała, później mnie
Łysy, łysy będzie wiedział, co zrobić.
albo ona, albo ktoś z jej moderatorów.
odblokowała, nie? Tak.
Bo kurwisko przeczuło, że coś jest nie tak.
Mhm. Za dobrze pisałeś.
Umiem wzbudzić zaufanie. Na paczkę.
A Mops kiedyś był u niej. Tak, był u niej tydzień, tydzień temu na pewno był.
Był, bo ja teraz też... Tak, bo ja zgłosiłem również do dzielnicowego, żeby zakończyć ten proceder, bo to jest śmieszne, co ona robi.
Dzieci ona ma podobno dorosłe, mają na nią wyjebane.
Ej, właśnie, bo tu się ktoś spytał, tu się ktoś spytał, czy ona ma, tu się ktoś spytał, czy ona ma dzieci w ogóle.
Ma, z tym, że już są dorosłe i, i nie
Prawdopodobnie dorosłe, no.
Aha, aha, a to chuj, nie
mieszkają z nią.
Bo mają na nią wywalone.
no, bo, bo jakby miała małe dzieci, to do mopsu ją podpierdolić albo do diozu.
W jakim wieku jest ta pedałka? Do Diozu, żeby Dios, żeby Dios jej dzieci zabrał.
Dobra, następny.
No. Ja to już bym numer do diozu wykręcał bez kitu.
A, bo to już było, to czekajcie, bo
A możesz pokazać, jak ona wygląda?
Jak kurwa. <laughs> Tak?
<laughs> Kurwa, ja pierdolę, jakiś kurwa ten renegat.
Ja pierdolę, no to przecież widać, że to jest jakaś ćpunka degeneratka.
Co kurwa?
Sherlock, Sherlock Holmes.
To jest Marek kurwa z nożykiem do pomidorów z TikToka, nie?
Ja pierdolę, że takie bydło na live'a wpuszczają, kurwa.
I ona, ona wygląda, ona wygląda jak ten, jak pomidor.
Nie, ona wygląda, jakby chciała, nie mogła, kurwa. Ona by się z Rokensem nadawała na live'y.
No.
Wpierdalanie kryształ <laughs> jak tiktaki, kurwa.
słuchajcie, ona nawet zbierała, słuchajcie, ona nawet zbierała na
Ta malowana lala, aha. Chyba kurwa żółtkami od jajek.
<laughs> Ocie czad.
Szukam tutaj.
No ale kolega nie lepiej wygląda.
Ocie.
Wiesz, mi to nie przeszkadza, że wyglądam jak wyglądam.
Ale on ma jakieś zęby, a nie tak jak ona i potrafi się zachować, a nie...
Ale Lulu, proszę mi tutaj nie obrażać na tym live'ie.
To jest, po, to jest polski ten, polski standard i polski mental. On ma jakieś zęby, czaisz? Chuj, że ten. W Polsce wystarczy mieć jakieś zęby.
Dokładnie. Wystarczy mieć te dwa do otwierania piwa i chuj.
I starczy. I przerwę między...
No i chuj, no tak.
I, prze, i przerwę na, i przerwę na papierosa.
Wystarczy jeden.
<clears throat>
Tak jest.
Ale powiem ci, Cortez, tą swoją suczkę rozpuściłeś, że ona tak tutaj prowadzącemu dogaduje.
No.
No, także mówię, jest tego, jest tego sporo, kurwa, naprawdę, nie? Um,
Giki, dzieci podobno mają na nią wywalone, wiesz?
tak, no mówię, dużo osób też to już, na, też już dużo osób to widziało.
Bardzo wcześnie się podobno od niej wyprowadziły.
Dużo osób to widziało, ale tak jak mówię, no to jest kurwa proceder, który się nie kończy w ogóle, nie? A tak jak mówię, no ja też nie jestem...
Dzieci się, dzieci, dzieci odrosły, dzieci się wyprowadziły i trzeba było kurwa żebrać, no.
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 Ale masz kurwa fryza jak nie wiem.
Ja, ja naprawdę, jakby wiecie, ja rozumiem, że naprawdę każdy może mieć ciężko, każdy może mieć złą sytuację, ale powiem szczerze, że to, co ona robi, to naprawdę wolałbym sto razy oddać dla matki samotnie wychowującej dziecko, czy normalne, jakby zdrowe, albo
Jebać te samotne matki, kurwa, chuj ci.
Właśnie, już lepiej, dokładnie.
niepełnosprawne, ale bym wiedział, że nie żałuję.
Już lepiej na tych niepełnosprawnych, bo jebać te samotne matki, kurwa, Polki.
Mordo, pamiętaj. Ja to zawsze wolę, słyszysz? Ja to zawsze wolę wyjebać hajs na śmieci niż na biedne dzieci.
<laughs>
Informatyk.
No, informatyk, lepszy od ciebie. No, także no mówię, bardziej mi mówię, chodziło mi tutaj tylko i
Nie no, B M W, B M W. B M W to jest,
B M W
wyłącznie,
B M W to jest właśnie nasz informatyk tutaj.
to jest nasz ziomal, kurwa, on zawsze z, ten, zawsze z nami siedzi, zawsze jest z nami.
Tak, B M W to jest nasz informatyk, to jest nasz człowiek.
a, to spoko, to nie wiedziałem, to, to zwracam honor. Natomiast mówię, mi chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby ludzie uświadomili sobie, że nie warto naprawdę pomagać, czasami lepiej się zastanowić dwa razy, zanim się cokolwiek wyśle, czy, czy cokolwiek się pomoże.
To jest, to jest...
Bo naprawdę jest wiele ludzi, które bardziej potrzebuje, nie wiem, są zrzutki oficjalne
Wolno. Nie wolno.
Powiedz,
na internecie, na, na chore dzieci, to lepiej tam wpłacać niż jej.
powiedz kurwie, powiedz jej kurwie, niech se zakłada OnlyFansa i będzie zarabiać.
Tylko nie na dzieci z autyzmem, bo to
Ona ma fotkę, ona ma fotkę, ona ma bigo, ona też tam działa.
Podobno Bado jeszcze ma.
<coughs>
To niezła stara kurwa.
Proca rozjebana.
Jak to przecież jest chodząca Wenera, ja cię pierdolę.
Mordo, nie pij Pepsi z cukrem, bo ci zęby polecą do końca, kurwa, zero pij.
<laughs> Pikole zero.
Chuj, ja już i tak mam połowę wyjebane, także.
No. Także jest, mówię, dużo, też jest dużo osób. No mówię, bo wy nie wiem, czy, czy wy słyszeliście, czy byliście już wtedy, chłopaki. Wyobraźcie sobie, że w tamtym roku, jak ja ją wyjaśniałem, to mówię, były kobiety, które naprawdę oddawały pięćset plus swoich dzieci po to, żeby ona miała.
One nawet chyba nam wydruki z sklepów.
Ale to za, za, za delikatnie ją kurwę wyjaśniłeś. To było wszystko za delikatne.
Ja w tamtym roku, ja ci powiem, że ja w tamtym roku dosyć mocno.
Musisz kurwisko upokorzyć tak, żeby się już nie pokazała więcej.
Musisz ją upokorzyć, na dno całkowite wysłać.
Ja ci powiem, że to i tak jest pewnie kwestia czasu i znowu zacznie się to samo, tylko że no niestety źle
Ale nie
Ale
trafiła.
rozumiem takich ludzi.
ja bym na twoim miejscu nie usuwała tych wszystkich.
Na przykład tutaj.
Nie, nie, ja powiedziałem, dopóki ja nie zobaczę, że ona naprawdę o mnie przestała rozmawiać, o mojej rodzinie, ja nie odpuszczę. Jeżeli zobaczę, że ona naprawdę zmieniła, y, zmieniła swoje postępowanie względem mnie, to ja jej odpuszczę, ale ja współczuję jej, ja współczuję jej, kurwa, jak ludzie zaczną po niej jechać.
Ale tu Natusia napisała, Natusia napisała, że kibicuje tym ludziom, a sama jej pomagała, wysyłała zadatki i tak dalej. No ludzie kochani.
To niech mi ten, niech mi wyśle numer do siebie, to jej wyślę blika, jak usiądzie na słoiku litrowym. To pomogę dziewczynie, jak jej tak ciężko.
O.
A później, a później będą jej szkło z pizdy wyciągać.
Tam i tak już jest za duży prześwit.
To skąd wiesz?
<laughs>
<laughs>
No mi się wydaje, że on znikąd nie wie, że ona ma fotkę, nie?
Kiedy zaglądał sobie?
<laughs> Tam kurwa było tego.
<laughs>
Ja.
Żona spać poszła,
Doszły, doszły mnie informacje.
To pewnie to, to pewnie,
żona spać poszła.
<laughs> Coś tam było po dwa lata chyba.
pewnie ona tobie wyjebała zęby.
Poczekajcie, bo tutaj mamita pisze, że a zmieniła się od tamtego roku, czego od niej <clears throat> proszę.
Ale mamita, mamita, mamita mi się wydaje, że ona wie coś na jej temat więcej, bo ona tak coś kurwa siedzi tu, siedzi.
Tak, mamita tak, bo mamita w tamtym roku była u niej właśnie i później dopiero do nas dołączyła tutaj.
Tak. No.
Niech,
Ale tu też jest dużo ludzi, co jej pomogła, a teraz się tego
Mamita do nas.
bo niech chce do atencji na
wypiera.
Poczekajcie, bo mamita chciałaby się wypowiedzieć.
No, słuchamy panią mamitę.
No hejka, hejka. No ja znam Natalkę
Hejka, hejka.
Cześć.
trochę długo. No my tutaj jesteśmy, można powiedzieć, jedna ekipa.
A przepraszam, że tak wy, wyjdę z kontentu i, i się zapytam, pani jest kobietą?
O ja pierdolę.
Nie, nie jestem. Jestem przeziębiona <laughs> i może
<laughs>
A, rozumiem, rozumiem.
tak
No dobrze.
Mamy przyjemność z tranzystorem.
przez nos mówię i właśnie to tak, tak choroba nas dopadła niestety.
To, to takie komu nie wiadomo teraz, no.
No, no, strasznie.
Ta. Homo nie wiadomo, kurwa.
No także mówię, no znamy się troszkę długo i także ja byłam jej moderatorką, ja przez nią dostałam takie baty.
No, więc sama, sama też Mamita jako moderatorka możesz powiedzieć coś więcej na ten temat z tamtego roku, tak?
Było wesoło. No wiesz, ja jeszcze mam grupy te dwie w archiwum. To, co było pisane wszystko.
No.
Ja na waszym miejscu, ja na waszym miejscu zgłosiłbym ją do uwagi i wszystko w internet wyrzucił.
Tak, myśmy wyjaśniali.
Ale to z niej zrobią poszkodowaną.
Tak.
Tak samo jak z tej Magdy takiej, kurczę, takiej Magda, ona Magda. Też była w uwadze, kurczę, i z niej poszkodowaną wiele se
Kurwa, jak ona mnie obrzydza ta Magda, ja pierdolę.
Ta,
zrobili.
Obrzydza.
ta co, ta co,
Tej, co ona nie robi, co matka wszystko za nią robi.
ta co, ta co pampersa nosi, bo w Warszawie drogie toalety.
Tak, tak, dokładnie, o tym, o tej mówię, tak.
<laughs> Stara kurwa.
<laughs>
One by się nadawały razem z Anielką, kurwa.
Że mówię, no Mamita, Mamita może się też tutaj wypowiedzieć, tak, jako była moderatorka, jedna z wielu e, na ten temat. Mieliśmy grupy, mieliśmy rozmowy, mieliśmy również live'a wyjaśniającego. Dziewczyny pokazywały, tak jak mówię, dowody wpłat e, jej, jak ona działała, bo, bo tak jak ja mówiłem, tak, że no w tamtym roku.
No ale są, wiesz, że jeszcze są szoty. Te stare, co tam y, sok z buraka przecież taki był ten nick, y, tam są szoty przecież. Co dostawała, czego nie
Zaraz, no. No.
Kurwa, uwielbiam sos z buraka.
dostawała. Wiesz, jeszcze miałam się odnieść do niej, do Natalki, nie wiem czy jest, tam jej facet kiedyś do mnie, ja ją zablokowałam.
Chyba jej nie ma.
Ale to pewnie będzie gdzieś jakiś szot z tego, gdzieś facet do mnie wysłał.
Na bank.
C, w C D siedzi, jak to ona mówi.
E, trzy wiadomości mam od niego.
D.
Wiesz, Natalka, że do księginek mam blisko, bardzo blisko. Jeszcze wiesz, mam numer telefonu.
Nie gadaj, że, nie gadaj, że jej będziesz faceta odbijać.
No i ten, i za te słowa wiesz, że mogę podjechać w każdej chwili. Nie, to nie jest groźba. To jest tylko ostrzeżenie.
Tylko tak.
A czyli ty taka kobieta mafii jesteś, mówisz, mamita?
Przyjedź, to się przekonasz.
Jakieś yy, rozboje, wyłudzanie, haracze i tak dalej, rozumiem.
Akurat tym się nie, nie, akurat się tym nie zajmuję.
Tazi, to jest tak, Tazi, to jest tak, ja ci powiem, to jest zorganizowana grupa przestępcza, to są tak, gwałty na zlecenie, bez zlecenia też, brawurowa jazda, czyli poczęto.
I masowanie się po pilniku.
<laughs>
I mi się wydaje, że taka poważna persona jak mamita to nie jeździ Cinquecento, tylko rowerem, mordo, bo to już, to już nie są przelewki.
Ja mówię, szkoda, że naprawdę, szkoda też, że nie ma Rafała.
Nie, akurat jeżdżę B M W.
Pamiętasz Mamita Rafała, nie?
Ale gruzem?
I Ingę.
Gruzem?
Ona, mi się wydaje, mi się
On, oni śpią.
Tak.
wydaje, że mamita razem z ojcem
Szkoda, że...
Witam.
Mateuszem, kurwa, dętki pompowali. Wiesz jak jest.
No oni śpią i królowa łez.
Powiem ci tak, szkoda, że nie ma Rafała i Ingi, to są właśnie te dwie osoby, które
Mhm.
Dużo mogą też powiedzieć.
dużo mogą powiedzieć, ponieważ dwie, to są dwie osoby, które zorganizowały jej urodziny, o czym, o czym ja mówiłem, i Pożyczyli dla Natalii Rafał, dla, Nata- dla Natalii Rafał z, ze swoją żoną pożyczyli rower.
One najwięcej mogą powiedzieć.
I ten rower chcieli później odebrać i on był w tak zjebanym stanie, że uwierzcie, ja widziałem filmy i mamita też zapewne widziała z tamtego roku, jak Rafał się wkurwił i ten rower fleksą na pół go przeciął i pierdolnął jej w bramę, bo powiedział, że takiego gówna nie będzie teraz zabierał, nie?
Przeciął na pół.
No.
No i dobrze, i mógł jej jeszcze tą kurwa resztę tej ramy w dupę wsadzić i chuj.
Dobrze, kurwa. I resztę zębów jej wyjebać, te gnite z kurwa.
Dokładnie, dokładnie. Starej kurwy.
Nie wiem, nie wiem, czy by się zmieściła.
To nieźle.
No, także, także mówię, no mamito, tak jak mówię, moderator.
Mamita, a czemu ty byłaś u niej tym moderatorem? To nie widziałeś, że ona robi taki content patologiczny? Że to kurwa wiadomo.
Nie, bo ja dopiero co weszłam na TikToka.
Ona, ona razem z nią wały waliła, chłopie, na grube
No jak
<laughs> Też mi się tak
tysiące.
węgiel, przy, węgiel sprzedawałyśmy.
wydaje. Też mi się tak wydaje, że chyba została pogoniona od niej i tak, wiesz, później już tak udawa, że niby ten, nie? Że niby jej się nie podoba jej content. Bo jak moderatorką byłaś, to dziwne, że ty nie wiedziałaś, co tam się dzieje.
Znaczy ona nie była jedyną moderatorką też, tak?
Nie jedyną byłam moderatorką, no bo jak ja weszłam na TikToka, stworzyłam TikToka, to wiadomo, y, to człowiek nie
Sporo było.
Ale po co są ten?
wiedział.
Po co są moderatorzy na takich live'ach?
Tak, no, człowiek gdzieś tam po prostu z serca chciał pomóc, nie?
Po to, żeby usuwali ludzi, którzy mówią prawdę.
No.
Co ona robi? Czyli pewnie usuwałaś ludzi, którzy chcieli temu zapobiec.
Którzy ją hejtowali.
No, czyli mówili, mówili jej prawdę, która była dla niej niewygodna.
Tak, z tym, że mamita jeszcze nie była na tyle świadoma, w co się
Była, była.
Tak, bo ja.
wjebała. W co się wjebała, nie?
Słuchaj, chuja to każdy może palić. Była, była. Przecież to nie jest małe dziecko.
Oznacza to, że czekasz pół roku, a nawet rok na spotkanie. Zanim więc będzie diagnoza,
Czyli moim zdaniem jest tak samo winna, jak i ona.
a tam niemal
Znaczy wiesz, powiem ci tak,
Nie każdy moderator jest tak jakby też wdrożony w cały proceder, kurde.
wdrożony w cały proceder jej, nie?
I nie ma co każdego w jeden worek też
No tak, ale będąc,
Obwiniać, tak, bo chodzi o to,
będąc, będąc moderatorem, będąc na jej live'ach, uczestnicząc w tym całym pierdolniku, osoba inteligentna i zrównoważona psychicznie widzi, co się dzieje, tak?
yy,
Dokładnie.
No.
W stanie normalnie ocenić zdrowo sytuację, obiektywnie tak spojrzeć i widzisz, co, co się odpierdala.
tak, tylko chodzi o to, Tazi, tak, chłopaki, tylko że chodzi o to, że ona już wcześniej,
Nie ma takiego czegoś, że ona u niej modowała przez ileś czasu, wrzucała ludzi, ona nie wiedziała, co się dzieje, nie?
Ale tak, o Jezu, ale ona też potrafi tak dobrze zmanipulować ludźmi, że kurczę, no ty, ty słuchasz jej, kurde, i nie wiesz o co, i tak naprawdę wierzysz jej we wszystko.
ona, tak, zmanipulować człowiekiem, nie? O to chodzi. Nawet nie ma, tak,
Ej, dobra, mamita, ja zapytam
ona tak potrafi, nie?
Takiego asiora, żeby ktoś zmanipulował, jak ja, to musiałby być chyba kurwa z C I A, nie?
wprost, mamita. Po, powiedz mi, mamita,
Nie ma co, wiecie, wrzucać każdego do jednego wora, bo to kurczę, wiecie, no.
Bez sensu.
powiedz,
Nie znasz człowieka też tak do końca.
Ważne jest też, że a z drugiej strony też ważne jest to, że dziewczyna, jako była moderatorka i zresztą inne również moderatorki przejrzały ją, że tak powiem, na wylot. Co prawda po czasie, bo po czasie, <clears throat> ale mimo tego jakby no nie trzymałem z nią, nie?
Przyjrzał na oczy i po prostu odeszła od niej, no.
A dziewczyny też, a dziewczyny też nie powiem, bo były, bo były moderatorki, niektóre, nie, nie wszystkie, ale niektóre pomogły jej, tak? I później same żałowały, bo zobaczyły, co się dzieje. Natomiast jeżeli chodzi o Natalię, ona ma kilka kont i ten proceder, tak jak mówię, trwa od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak?
Dajcie, dajcie te bezzębne szczęście tu na okno.
<laughs> On ja, ona podejrzewam, że ona siedzi w krzakach, albo jej nie ma, albo siedzi z C D
Nie ma jej. C D ogląda.
No ale ja ile byłam tym moderatorem?
ogląda i nie będzie.
Miesiąc czasu, no ja właśnie weszłam, kiedy ona w dwa tysiące dwudziestym trzecim właśnie rozpoczęła, no i ja weszłam. Jak szybko weszłam na moderatora, tak szybko zeszłam z tego moda.
Aha.
Mm.
No nic, dobra. Ja zawijam spać, bo muszę wstać rano. Wszystkiego dobrego wam życzę.
Spoko.
Wam wszystkiego dobrego, a tej kurwie
No, ja też uciekam.
Także jak coś, to dajcie, dajcie, jak chcecie, dajcie obsa, ja wam też później pooddaję.
skurwatej chuje w ryj. To też damy.
Jak ten, jak coś, to daj mi obserwację i jak będzie ta stara ropucha, to ja tutaj wbijam i robię z kurwą porządek.
Ja też z tą kurwą do spodu jadę.
No, normalnie, już się nie będzie wozić, kurwa, jak nie u siebie, stare kurwisko.
Tylko mnie woje odwiedzać teraz.
A wam życzę miłych snów i, i dużo, dużo szczęścia.
Trzymaj się tam.
Dzięki wzajemnie.
Strzałeczka z fartem.
No, jalla.
Wszystkiego dobrego, hej.
Mhm.
Jalla.
To dwa napisał się, ma mogę prosić o to, zaczynam nowy content z synem.
Jasne, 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 jak najbardziej, nie ma problemu. Zaobserwuj mnie po live, jak najbardziej tobie oddam.
No. No też nie wiem, co właśnie wszystkich ludzi do jednego wora wrzucać, kurczę, no.
No tak, sama mamita wiesz jak było, nie?
No ja wiem, jak było, wiesz, ja się, wiesz, ja swoje wiem, każdy swoje wie, wiesz, wejść w
Tak, no bo
Tak.
kawałek live'a, nie znać całej sytuacji, wiesz, mi to, wiesz, lotto.
tak, no bo właśnie o to chodzi. No właśnie, każdy...
Nie wiem, czy ty byłaś, jak ona tu na oknie była.
Ludzie wchodzą, kurczę, usłyszą, o, moderator na hali
Byłam, cały czas jestem.
No.
były i od razu.
Cały czas jestem.
I zaraz od razu jest.
No, dlatego mówię, ja też robię, robię to tylko po to, żeby ludzi uświadomić, tak jak robiliśmy to w tamtym roku.
No.
I ja powiedziałem, ja się przyznaję, bo to nie jest, dla mnie to nie, nie jest żadna tajemnica. Ja ją, ja ją w tym roku podpierdoliłem do opieki, do dzielnicowego, dlatego
W sensie my ją ten tam zgłosiliśmy do mopsu, a mops już do dzielnicowego.
tak,
Aha.
tak i, i
Ale mamy numer bezpośredni też do dzielnicowego, w razie gdyby coś ona właśnie znowu odwalała, żeby dzwonić.
tak. Wszystkie dowody, wszystkie dowody, które wam pokazałem, również będą przedsłane do opieki społecznej, do rejonowej w celu weryfikacji, ponieważ sama rejonowa powiedziała, że jeżeli mają państwo jakiekolwiek screeny bądź wiadomości tego typu, gdzie naprawdę filmy widać, że ona naprawdę wyłudza na żywca, a mam takie naprawdę od, od, od przez tydzień czasu niecały mi to zajęło, to powiedziałem, że jeżeli to wyślemy,
Mhm.
Jeden dzień tak naprawdę, żeby mieć już czarno na białym, co ona odwala.
tak, tak, jeżeli będzie to czarno na białym, że ona wyłudza żebra, to po prostu oni jako instytucje będą starać się o kuratora sądowego. Jeżeli kurator sądowy nie pomoże, to kurator sądowy będzie zastanawiał się nad umieszczeniem ją w jakiejś placówce, bo tak jak sama mi kobieta jej rejonowa powiedziała, że to jest kobieta z upośledzeniem umysłowym, że ona jest zacofana po prostu.
No. Kochanie, może do tego?
No tak.
Na stację?
Tak, zaraz pójdę, no.
Mm.
Także mówię, no także tak to wygląda. Ja nie robię tego, tak jak mówię, nie robię tego, broń Boże, dla fejmu, dla ludzi czy dla giftów, tylko z dobrej, że tak powiem, z dobrej wiary, życzliwości, żeby ludzie wiedzieli, kurwa, co się dzieje. E, a wszystkie jakieś tam, bo ona tam, wiesz, mamita, ona tam na mnie gada, że jakieś tam live'y dziwne robię, że wiesz, że jakaś wróżka, że czasami za księdza się przebiorę. Tylko że ja to robię w celach czysto humorystycznych i nigdy ludzi nie proszę o to, żeby...
No każdy może, oczywiście.
Tak, nie, lub, nie proszę ludzi, broń Boże, o to, żeby mi dawali. Jeżeli mi ludzie sami wysyłają,
A ty nie mówisz, kurde, ja nie mam pracy, nie pracuję, dajcie mi pieniądze, bo nie mam, nie mam pieniędzy.
No nie, no.
tak,
No. A ona to na żywca robi.
no. A ja sobie robię tylko ze względów humorystycznych, żeby poznać ludzi, porozmawiać, zapoznać się, pośmiać się przede wszystkim, bo każdy z nas jest człowiekiem i TikTok miał właśnie po to być, że tak powiem, powstawał, a zrobiło się co zrobiło.
Pośmiać się.
Niestety przykre jest tylko to, że w tych czasach patologia przyciąga, a nie odpycha, nie?
No właśnie o to chodzi, że przyciąga. Zamiast odpychać, to oni tam lecą do tego wszystkiego, no.
Tak, zatrzymują się, jakby tam był jakiś kurwa taki, wiesz, magnes kurwa taki, nie?
No. Tam, gdzie coś się dzieje, tam najwięcej osób. To jest ciekawe.
Tak. Natomiast ja oczywiście też cieszę się, że było dzisiaj sporo ludzi, bo podejrzewam, że większość, większość ludzi się dowiedziało, jak ona działa i podejrzewam, że będą szoty, ale mi to nie robi.
No większość się zobaczyła.
Yy, czy ja będę na tych szotach, czy nie.
Wiesz, Wardos też ją wyjaśniał i co coś dało.
No, tylko że wiesz, my w tamtym roku żeśmy ją konkretnie, bo na pół roku zniknęła. Bądź co bądź.
No wtedy było tak. No.
Tak. I tak naprawdę to ta, tak naprawdę zaczęło się ode mnie, bo to ja weszłem na okno i puściłem jej wiązankę, bo już mnie kurwa zirytowała, nie?
Ja to pamiętam przecież.
No.
Pamiętam dokładnie.
Nagrania też przecież chyba nawet krążyły na necie, jak ja po niej poleciałem.
Są, są, mój, są szoty gdzieś.
No. To jak masz, to możesz wysłać mi. To się pośmieję.
No jest na sok.
Ale myślę.
Mam, ja to mam zaznaczone wszystko. Tam było u promyczka, sok z buraka.
<laughs> No, pamiętasz
No.
No.
Amelkę, jak ten?
Pamiętam, jak parodiowała ją.
No. To był hit.
Ale jaja były, kurwa.
No.
Facjata jej, kurwa, wszystko. Ty. Tak realne to było, że...
No.
<laughs> Że szok. No.
No niby sporo wie, ale sporo też jej pomaga.
No tak, to też jest prawda.
Bo co chwilę ktoś nowy przychodzi, nowy, nowy i to tak będzie się kręciło taka to kółko.
Tak, tak, aż, aż, aż po prostu gdzieś tam, no naprawdę już będzie taki szum o niej, że naprawdę, chociaż i tak już jest szum, nie?
Ale, ale kurczę, ona kurde, na te cztery łapy jest, kurde, jak to się mówi. Na chwilę znowu zniknie i za chwilę znowu wróci.
Nie, ja tak jak dzisiaj powiedziałem i ja oczywiście swoją wersję, z-, że tak powiem, zdania podtrzymuję, że jeżeli ja zobaczę, że naprawdę Natalia skończy ten proceder, skończy
No. A pamiętam was, byłam na live parodia na Tioli.
skończy gadanie na mój temat i, i tak dalej, ja, ja mogę jej odpuścić, jeżeli ona się ode mnie odpierdoli naprawdę.
Ale dzisiaj te przeprosiny to były takie z dupy.
Tak, ja wiem, ja sobie zdaję z tego sprawę.
Tak jak rok temu przepraszała wszystkich na okienku, tak samo było z dupy, tak samo dzisiaj było.
Tak, ale zauważ, hmm,
Ale to nawet nie były przeprosiny, to były, to był krzyk, wrzaski po prostu, żeby...
Tak, ona właśnie zaczęła krzyczeć.
ona już tam prawie płakała przecież, kurwa, bo było widać po niej.
No.
Ale to mi się wydaje, że to też było już raczej takie na pokaz, że ona wielce pokrzywdzona jest.
Tak, nie, że bardzo żałuje, nie?
No. A na tyle my już ją znamy, że wiemy, że to nawet nie było szczere. Natomiast ciekawy jestem, czy to nie będzie, wiesz, mamita, tak jak w tamtym roku, że ona weszła na okno i momentalnie ona zniknęła z TikToka.
Mhm.
I ciekawe, czy nie będzie tego samego teraz. Tak jak ona weszła na okno, pokazała facjatę, e, była taka sama sytuacja jak w tamtym roku, tak, i ona teraz znowu zniknie na długi, długi okres.
I pożegna się. No. No tak, bo okres letni jest.
Nie, oj nie.
Okres letni jest, to także wiesz.
Mm. Tak, to też, ona nie pali.
Przyjdzie na jesień, przyjdzie na jesień.
Jak ona nie pali, jak ona nie pali, słuchaj, jak ona...
Wystarczy, że kamerę wyłączę albo weźmie w jakieś ciemne miejsce.
Tak, wyciszy, odpali, wyciszy, odpali, a normalny człowiek jak jest i to wychwyci, to jest tylko takie,
Nasza Nati, y, życie jest chwilą cztery iks, tak się nazywa.
e, o kim mówimy? O Natioli. Bo Natalia, Natalia, dosyć dużo osób ją zna, podejrzewam, że mówię, dzisiaj będą z tego też będą na TikToku szoty, nie?
Natiola, Natalia.
Ja się ubiorę, zabiorę was do sklepu, będziemy na łączach, że tak powiem.
No. A ja będę tutaj w krzakach.
W krzaczkach, nie? Żona będzie. Ja się ubiorę i zabiorę was do sklepu.
Będę cię obserwować.
Będziesz, będziesz na mnie patrzać, kochanie,
<laughs> No.
O Matko Boska, po co ty idziesz do tej, o tej godzinie do sklepu?
bo papieroska.
O Matko.
No przez tego live'a to się skończyły.
No, bo szybko poszło. Ale, ale powiem ci, mamita, że wiesz, bo ty może nie wiesz, nie jesteś w temacie.
Zaczęło się od tego, że ona...
Myśmy nie, nie, myśmy tego teraz akurat live'a nie odpalali, ale Krzysiek wszedł na jej live'a z innego konta właśnie, którego ona nie ma.
Tak.
I ona tam coś zaczęła gadać i Krzysiek mówi, nie no, wkurwia mnie, mówi już ona, nie, muszę się odpalić. I mówi, napisz tutaj na czacie, że zapraszam wszystkich do Nieczuły Alfonso.
No tak.
I, i tak poszło już.
No nie, ale to takie najlepsze na spontanie.
No. Co tam? Już. Y Oj. O. Rano, że... No. No. Kurde, całą noc się nie śpi. W C D. Dobra, to bierz ten telefon.
Tak, ja tam podejdę.
Okej, Natusia. Dobra.
No, tak jak mówię. I lecę spać, zaglądać tu i wspierać was. Dziękuję ślicznie, Kasiu, zapraszamy.
Dałam opsa.
Tak jak mówię, robimy, robimy też live'y humorystyczne, także też serdecznie
Natusia. Tak. Jest wróżka Telimena, ksiądz Zdzisiek.
ksiądz Zdzisław.
No.
Także zapraszam was, moi parafianie, również na moje live'y. Oczywiście humorystyczne, bez, bez wyłudzania. Możemy sobie pogadać, pośmiać się, spędzić miło czas. W sumie no, jest czwarta rano, więc każdy na pewno. Dzięki, Natusia. Więc jest czwarta rano, więc podejrzewam, że każdy też jest na pewno już zmęczony. Temat jest przegadany.
W sumie później możemy się też odpalić.
Tak, dokładnie, dokładnie mała. Generalnie jest temat przegadany, więc ja też jestem człowiekiem, więc też, też jestem już troszeczkę tym zmęczony. Troszeczkę nam to zajęło, natomiast myślę, że na, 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 na dzień dzisiejszy zakończymy. Odpalimy się dzisiaj też na pewno w ciągu dnia, więc jeżeli ktoś by miał ochotę taką nawet na luzie pogadać, to zapraszamy, a wieczorem mogę dla was zrobić księdza, to se pogadamy, pośmiejemy się, albo wróżkę Telimenę, także spoko.
Albo wróżkę Telimenę.
No i co, kochani?
O, gratulacje Natusia, my mamy czwórkę dzieciaków.
Wszyscy... Super, my mamy czwórkę. Także ja was wszystkich serdecznie pozdrawiam, życzę wam miłego wieczoru. Mam nadzieję, w sumie poranku, mam nadzieję, że nie będzie, nie będą wam się śniły koszmary w postaci Natioli.
W sumie poranku. <laughs>
No i co? No i to tyle. Także buziaczki i papa. Pa.